Mamy tutaj silnik od Deta. W zasadzie to silnik rozruchowy. I on tutaj niestety y, kompresję stracił. Znaczy nie chciał odpalić, powiedzmy o tak. I tutaj pierwsza część to coś, coś, coś tutaj nie wyszło. I pierścienia nie ma. Drugi jako tako jeszcze był cały. No ale tu już też pewnie kompresja uciekała. No i cylinder ma takie spore dwie rysy. Tutaj o, to jest mocno wyczuwalne pod tym, pod, no pod paznokciem, także to słabo, ale mamy też drugi cylinder. To jest niby jakiś tam leżak magazynowy, troszeczkę minimalnie podrdzewiał. Ale tego się jeszcze papierkiem przejedzie i, i będzie ok. Wał tutaj, no boki luzy ma wiadomo. Przód, tył minimalnie też, ale tyle co on tu będzie chodził, to to pewnie przeżyje. Do tego yy, nowy tłok, pierścienie. Znajomy kupił dwa, dwa komplety. Będzie na później, albo jak przy wkładaniu pęknie, to, to się nic nie stanie. Nowe uszczelki i też zestawy naprawcze do gaźnika. Tutaj takie o, jakby coś nie poszło jeszcze, to może z tym się uda. Także czyścimy to jeszcze do końca, no i składamy pomału. Z tego co patrzyłem, to mamy zamki na pierścienie, ale to bez różnicy jak tłok będzie, bo one są jakby po środku wszystkie. Tutaj, tutaj, bo zwykle to jest strzałką do wydechu, ale nawet strzałką do wydechu nie pasuje, bo no bo wydech jest tu w prawo, sworzeń mamy tako, a strzałka jest tak zawsze, albo tak. Także nie wiem co to oznacza, ale może ta coś znaczy i to ma być tako. No ale są po środku, także bez problemów. Tutaj dałem już zabezpieczenie jedno. O, z tej strony tylko czarne, żeby sworzeń czasami za daleko nam nie poszedł. Jak zwykle daję tu na łączenia karterów i w tych miejscach trochę masy, żeby było pewniejsze, nic nie podciekało. Teraz y, uszczelka, pierścionki już ładnie nasmarowane, wszystko. Mamy tu delikatną fazę, więc powinno to pomóc we wkładaniu. Zapłon patrzyłem, jest gdzieś tyle przed górnym martwym punktem. Nie wiem, czy tak powinno być, ale tłoczek nam jeszcze idzie ze, nie wiem, ze dwa trzy milimetry. No gdzieś jakieś trzy, może trzy i pół milimetra przed górnym martwym punktem. Może troszkę za szybko, może nie, ale nie da się już go bardziej opóźnić, ale myślę, że jakieś trzy milimetry tu wystarczą. Coś tam pewnie kompresji będzie miał, bo no bo dosyć ciężko się to obraca, ale idzie jeszcze przez tą zębatkę na dole.
O, także jeszcze tu olejkiem posmaruję, wkręcę szpilkę i będzie. A sam cylinder fajnie się na czterech tutaj trzyma. Czterech nakrętkach, więc to też fajnie. No. Teraz uszczelka elegancka, wszystko wyczyszczone. Ile się dało, oczywiście wżerki jakieś są, ale to jest nie do uniknięcia. To był taki zaworek w miejscu tej śruby, ale znajomemu to upadło i popsuł. Nagwintowałem na dziesiątkę, wkręciłem śrubę, dałem ją na klej i na podkładkę miedzianą. Także myślę, że będzie trzymać. Głowica przychodzi tak o. Wtedy jakieś tu podkładki damy i te nakrętki. A jeszcze gwincik troszkę olejem przesmaruję, żeby się czasami nic nie zatarło. No i silniczek złożony, nawet wydech założyliśmy. Z busów lubi mieć wydech, bo wtedy potrafi pierścionki niby wydmuchać. Gaźnik przykręcony. Tutaj też. Paliwo, prąd. I zobaczymy, czy to nam zagada, czy nie. Chwila prawdy, czy się zakręci? Oho. Ma chęć. Teraz troszkę paliwa i zagada pewnie. Próbować?
Ja.
Ale teraz to on tu daje powietrzem pełno. Dobra.
A światło jest? Jest.
Iskra jest. Dobra, uwaga. Miał chęć już.
Go muszę przywiązać.
Narwany się zrobił. <laughs> Ostatnia próba. Podmieniliśmy zapłon, troszeczkę zreanimowany i palimy. Obiecująco jak wcześniej.
Cały czas go trzeba pompować.
Pompować czemu?
Ja.
I chyba zapłon się poluzował, nie?
Ja.
Uwaga.
Co się stało?
Albo zapłon o sto osiemdziesiąt stopni się przekręcił. Uwaga.
Brak paliwa.
Paliwa nie ma. Jeszcze raz.
No. Brak paliwa.
Czyli będzie chodził. A, na docieranie to niech mu wystarczy. Ale ma chęć chodzić. Jednak to chyba ten zapłon był coś tutaj z nim nie tak. Teraz włożyć do maszyny i będzie chodził chyba. Nie trzeba ciągle przytrzymać.